Kolejnym gościem G K S-u T V jest Stepan Hirśkyj, który jako pierwszy zasilił G K S Tychy w zimowym okienku transferowym. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jesteś już nieco ponad miesiąc w G K S-ie Tychy. Jak podsumujesz ten okres i czy zdążyłeś się już zaaklimatyzować?
No, mogę podsumować tak, że dobrze się zaprezentowałem, pokazałem się i myślę, że niezłe wrażenie na trenera, bo myślę, jakby nie tak, to by nie było decyzji do podpisania. Czy sklimatyzowałem się, no to mogę pomówić, że tak, gdzieś na procentów siedemdziesiąt osiemdziesiąt, bo wiedzą panowie, że tylko w lidze będę, będę wszystko widać, jak jest. Czy normal, czy nie.
Kto pomaga Ci w szatni G K S-u Tychy? Kto jest takim przewodnikiem tutaj dla Ciebie?
No, są u nas dobre szatnie jest. Nie pomówię tak tylko po nazwiskach jedynczo, pojedynczo, a mogę pomówić za wszystkich, że bardzo dobrą mamy szatnię, że dobro tak się sprawujemy. I tak, żebyś pomagać, no wszyscy są, pomagają mi.
Kadra G K S-u Tychy jest bardzo szeroka, szczególnie jeśli chodzi o pomocników. Jak Ty się odnajdujesz w tej rywalizacji?
No co mogę pogadać, pomówić? No tak, ja myślę, że w dobrej drużynie i drużyna jaka walczy o awans, albo ma jakieś przed sobą cele, no to musi być dużo zawodników. Takich, że na jedno miejsce ma być po dwóch, trzech piłkarzów i to tylko jest na dobrze dla nas, jak piłkarzów, że my możemy więcej progresować. No i z, z drugiej strony pomówić tak, że możemy więcej pokazać swojemu treneru albo potem walczyć o miejsce.
W spotkaniach sparingowych G K S Tychy gra z różnym skutkiem. Słowa krytyki przeważnie spadają na linię obrony i pomocy. Czego zdaniem, twoim zdaniem, czego jeszcze brakuje?
Hmm, no tak, jeżeli szczerze pomówić, no to nie jest tak, że tylko obrona traci piłkę albo e, pomoc. Można powiedzieć, że cała drużyna się stawia przed piłką. Jeżeli stracimy bramkę, no to wina całej drużyny. Bo jak mówią się, że na, ataka zaczyna się od napastnika i obrona też. <laughs> Na odwrót.
Przez kilka lat grałeś w lidze ukraińskiej. Co skłoniło cię do, do przyjścia tutaj do Polski?
No, co pomówić, że grałem w, w Ukrainie, tak, w Ekstraklasie nawet pograłem tam, nasz, wasz, jakby pomówić.
E, skłoniło to, że był dobry, dobra propozycja była dla mnie. Ja myślałem, że muszę spróbować, bo i tak w Ukrainie już zasiedziałem się. Tam nie było takich dużo propozycji. Byli z ekstraklasy e, propozycje ukraińskie, ale wiedziałem o tych <laughs> propozycjach, że to nie jest bardzo dobre dla mnie.
Duża jest różnica między piłką ukraińską a polską, czy to są jednak zbliżone do siebie ligi?
Nie, to są różne ligi. No mogę pomówić, że tak, że tutaj więcej robią e, stawki na takie jakby więcej siło, siłowego, e, siłowej piłki, takiej jakby pomówić e, angielsko-niemieckiej typu piłki, a w Ukrainie na odwrót, tam jest bardzo szybkie granie, nie ma takiego, żebyś e, dużo takich, jakby to pomówić, uderzeń zdarzeń na, na boisku, że my po prostu nie walczymy aż tak dużo.
Byłeś testowany między innymi przez Górnik Zabrze, czy wtedy już poznałeś Maćka Mańkę, który teraz występuje w G K S-ie Tychy? No i czego zabrakło, żeby załapać się do składu Górnika?
<laughs> Nie, no to można pomówić tak, że to było tam jakiś okres, ni na, ni na co nie liczyłem, bo liczyłem, bo mam przyjaciół, jaki zaproponował ten wariant. Pojechałem tam sprawdzić swoje możliwości, choć przed tym nie grałem siedem miesięcy, w ogóle w piłkę nie grałem, mam kontuzję przed tym i po kontuzji od razu była taka propozycja, żebyś pojechać tam. No to pojechałem, sprawdziłem sobie, myślę, że niedobrze się pokazałem, aż tak dużo, ale było, powiem szczerze, niezłe, bo potem na jeszcze na drugi oboz, kiedy był we Wronkach, no to zaprosili mi też tam. Chociaż byłem tam dużo mało, ale pomówić, że nie, że <laughs> nie załapałem się, ale Macia poznałem tak, dobrze z nim wtedy poznaliśmy się, no i do tego znałem jeszcze Gancarczyka. Jako.
Później trafiłeś do Chrobrego Głogów, no i tam zbierałeś bardzo pozytywne recenzje.
No tak, <laughs> można powiedzieć tak, bo no wiadomo było, że jak przyszedł nowy człowiek, musi się pokazać. Ja tak starałem się pokazać jak z najlepszej strony swojej, co umiem, bo przyszedłem wtedy, pomówmy tak, z ekstraklasy ukraińskiej, coś wiedziałem, coś gdzieś grałem. Mam jakiś za sobą już mecze. No to była pierwsza liga. Nie pomówię, że ona była dużo słaba, nie pomówię, że ona w ogóle słaba, ale można powiedzieć tak, że to jest dobry poziom dlatego, żebyś odnowić się, można tak powiedzieć.
Możesz mówić o, o sporym pechu, no bo Chrobry Głogów musiał z tobą rozwiązać kontrakt, no bo tylko jeden zawodnik spoza Unii Europejskiej mógł występować. No to nie była na pewno przyjemna wiadomość dla ciebie.
E, tak, to nie była przyjemna wiadomość, bo widziałem, że trener na mnie liczy, widziałem, że nawet dyrektor był nie przeciwko, no nie był przeciwko tego, żeby się odchodziłem, ale takie są przepisy, takie są jest, co my zrobimy z tym, no ale klubu to się nie opłacało zostawiać w, se, w siebie dwóch obcokrajowców.
I po prostu, no nie wiem, no tak się zdarzyło, co zrobiłem, to jest życie.
Już ostatnich kilka miesięcy nie byłeś w żadnym klubie. Jak zatem spędziłeś te, te ostatnie miesiące? W jaki sposób się przygotowywałeś?
No dopiero pomówię tak, że swoją formę odbudowałem w, w młodzieżowej, no w rezerwach lwówskich Karpat. Trenowałem się z nimi przez dwa miesiące, no do tego trochę się liczyłem. No i mówię tak, że na, na najwyższą odnowę to sam pracowałem i pracowałem w drużynie w rezerwach Karpatach Lwów.
Jak podoba Ci się tutaj stadion G K S-u Tychy? Miałeś okazję już zwiedzić miasto i czy udało Ci się już znaleźć mieszkanie? Czy jesteś tutaj razem ze swoją rodziną już?
No na pierwsze, że bardzo mi się spodobało, warunki są, stadion, szatnia, no wszystko, pomówmy tak, że razem wziąć, no to jest super. A super, drugie, że poznałem już miasto, nie jest takie duże, no gdzieś takie jak Głogów, może trochę więcej. Znalazłem już mieszkania, już mam mieszkania. Zaraz mieszkamy razem z Arturem Pląskowskim, bo on teraz u mnie jest. Rodziny jeszcze nie sprowadziłem, bo myślę, że to no, niepotrzebne do pierwszego meczu, bo to jak mamy dwa mecze na wyjaździe, a żona będzie tutaj z dzieckiem sama siedziała, no to im to nie będę normalnie.
Stepan, powodzenia i dziękuję za rozmowę.
Bardzo dziękuję również, powodzenia.